To be within reasonable limits, and after an inspection and all the regular formalities, the teams were handed in on time and the all-important go-ahead was given.
Witam was serdecznie w grze Pro Evolution Soccer i słuchajcie, będziemy sobie grać składy, yy, będziemy robić sobie skład. Ja akurat nie mam aż takiego dobrego, już wam pokazuję.
Bit of disruption, of course, for those travelling in the direction of the ground. The crowds have taken a little longer than usual to get in and to settle down, but thankfully that is behind us and we are on track.
To jest po, pra po prawo, to jest mój skład. Tak.
The stands here, the curva, as the locals call them, make for quite an impressive sight, all in support of the grand old lady of the Italian game.
Po lewo jest mój skład. Więc zostawcie łapeczkę, żeby polepszył się skład, a my słuchajcie, robimy wyzwanie, żeby otworzyć paczkę za
We have already started here.
sto monetów. A teraz
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
Yeah, Alex Sandro, especially on the overlap down that left.
spróbujmy.
Hits one!
Oj, oj, oj.
Oh, that is rather wayward.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Nie, nie, to nie był piękny strzał. Poczekajcie, bo my tutaj chcemy sobie ustawienia. Yy, musimy, słuchajcie, sobie audio. Music. Komentary. O. O. Jest, dobra, good. No i tak, słuchajcie, robimy sobie wyzwanie yy, bez takiego, żeby otworzyć jakąś dobrą paczkę, wiecie o co chodzi, nie? Jakiegoś Neymara. Bo słuchajcie, w paczce jest Neymar i sto procent czarnej piłki, to oznacza, że jest dobry piłkarz. My teraz górną piłkę podajemy, prostopadłą górną piłkę, proszę państwa. I Dani... To nie był Danilo, ale co on zrobił? Ja dawno to strzelił. Niefajne zagranie. No dobra, zaczynamy dalej. Tutaj. Bez żadnego problemu. Mam taką nadzieję. Oj, oj, oj. Nie ma faulu. Okej, ale już teraz znowu sytuacja. Ja nie mogę. <laughs> Kiedyś miałem lepszy skład, ale to na telefonie.
Kurde. Dobra, przyjęcie. Kurde. Dobrze, bramkarz. Ale ładny strzał. No i zostawcie lajka i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A, a teraz spróbujemy, no. Laverani, czy jakoś tam? Nie potrafię pisać tych nowych zawodników, tych, tych, wiecie, tych słabych. Dobrze. Jaki faul! Jaki faul! Nawet faulu nie było. Ale teraz słabo, słabe zagranie. Weź to, dobra, good. O nie, uff. Dobra. Jeszcze nikt nam nie wziął. Dobra, my lecimy. Tak jest, podanie. Masz teraz sytuację, kurde! Czemu oni tak szybko zabierają tą piłkę? Bramkarz, dobrze. Słuchajcie, nie wiem, czy będzie jakaś nowa kariera z Fify. Może będzie. Zabrana piłeczka. Mm. Fajnie będzie. Mm. O, karny! Chiellini. To powinna być czerwony, no żartowałem. Nie będę aż taki surowy, ale to był faul. I słuchajcie, rzut karny. Może strzeli? Tak jest, gol. No i jeden do zera. Poczekajcie, jednak trochę włączę Yy, trochę włączę, mówię, yy, nie komentatora, tylko o, na jeden. No i słuchajcie, jeden do zera, no jeden do zera chyba najlepszy wynik z Juventusem, bo tak to my mamy gorszy skład od nich. Oj, przepraszam bardzo. Nie chciałem bekać, ale omsknęło mi się. Aj, dobra, jeszcze musimy tak do tyłu. Aj, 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 aj. Ależ jeszcze... I... Jest dwa zero! Gol! No i pięknie, o to właśnie chodzi. Tak właśnie mamy grać. dwa zero. Ale nie wiem, jak ja ich porobiłem. Nie wiem, nie pytajcie mnie. Ależ słuchajcie, to była piękna sytuacja. Teraz zabrana piłeczka. Ajajaj. Coś nie pykło. Ale teraz zabrał piłkę. I wybił. Ale nie w tą stronę. Teraz spróbujmy. Aj, koniec meczu. Znaczy koniec pierwszej połowy. Przepraszam. Przepraszam. O kurde, co dzisiaj się ze mną dzieje? Na odcinkach, odcinku beknąłem. Jeszcze ziewam. Nie wiem, dziwna, dziwna sytuacja. E, druga połowa. E, startujemy. Już teraz. O, już teraz piękne podanie. Oj, byś podał wcześniej. Kurde, wystaw piłkę. Szpagat zrób. <laughs> Ja nie mogę, co ja mówię. Dobrze. Ależ teraz sytuacja, proszę państwa. No nie mogę tego chrzanić.
Morata wchodzi, a nie Dybala. Ja nie wiem, czy w ogóle w składzie jest Dybala u nich. Ale mi wybił Szczęsny sprzed nosa. Dobrze, weź to, dobrze. Dobrze. Weź go tam. Dawaj ktoś. O kurde. A tak. Dobrze. I rób tak dalej. Dobra, nice. O nie! Kurde. Wbijają. Próbują tam. Ale my cały czas przy piłce. Kurde. Już nie. Ale znowu zabieramy. No, spróbuj tam podać, dobra. No i jak nam zabrał. O kurde, ale wierzcie mi, tym składem nie da się grać przeciwko Juventusowi. Tylko jeden zawodnik może mnie już uratować w tej sytuacji. Dobra. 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 Ech. No. Ja nie wiem. Dobra. Spróbujmy. No nie, słuchajcie, nie, ja nie wiem po prostu. Jakie w ogóle te podania idą, nie wiem. Żurek. Dobra. No dawaj, doleć, no! Ale słuchajcie, ja nie wiem, kolejna akcja, kolejny raz zaatakowaliśmy i ten sam zawodnik nie może strzelić gola. No jaki spalony! Co za pechowiec, kurde. <laughs> A to nie ten taki tak. Ale Artur wchodzi.
Number five. Dobra. Musimy to jakoś znowu przyjąć. Idzie, idzie cały czas do boku. The best. Dobra, nice. No i ładna blokada. Piękna. Kurde. Ten Danilo i tamte też są pechowce. Oj, niebezpiecznie, niefajnie. Dobrze. Aż teraz prawie zabrał piłkę. Oj, pięknie. Co? Faul. Co? Gdzie tu był faul? A, tu. Ronaldo C. Cuadrado w tej minucie. O, ale nam podał. Ale mają jeszcze minutę. To co oni się tutaj cieszą? Że oni nie zdążą strzelić gola w minutę. To jest wreszcie możliwe. Dobra, już sobie tak popodajemy. Dobra, już przegraliście. No i co teraz? Dobra, piwy. Bu. <laughs> Dobra, koniec meczu. Wygraliśmy na S z Juventusem. Chyba wszyscy wybili expa. O, jak ten leci! Ten na dole. Po lewej, idealnie. Pięć poziomów wbił chłop. Pięć poziomów. Ja. Dziękuję.
Dobra, my już tutaj wychodzimy. I idziemy po paczkę. A to co? Czekaj. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Special match. Taki po prostu specjalny mecz. Czekajcie, trzeba tutaj sprawdzić. Gdzie są specjalne mecze? Czekajcie. Specjalny mecz. Czekaj, to jest mecz. Special rewards. Gdzie tu special match? Czekajcie, szybko sobie zmienimy na Olim. Dobra, sobie coś chyba kupimy. O, dobra, ten odcinek. Słuchajcie, do zobaczenia. Cześć.